Zatrzymaj się na chwilę. Jeśli chociaż raz obudziłaś się rano z lękiem, to musisz tego posłuchać do końca. Bo to, co powiem, może zmienić Twój dzień, a potem całe Twoje życie. Wiem, jak wygląda poranek, kiedy ciało drży, kiedy budzisz się z napięciem, a w głowie od razu pojawia się myśl. Znowu to samo. I zaczynasz walczyć, analizować, przyspieszać oddech, a lęk tylko rośnie, bo nikt ci nie powiedział najważniejszej rzeczy. Lęk nie znika od walki. Lęk wraca wtedy, kiedy wracasz do starych przekonań o braku, o kontroli, o tym, że musisz zasłużyć, udowodnić, być lepsza. Ale jest sposób, żeby to przerwać. Nie przez analizę, nie przez ucieczkę, tylko przez jedno: zauważenie lęku, uznanie go i nieutożsamianie się z nim. Wtedy lęk traci moc. Zaczyna się rozpuszczać, bo przestajesz go karmić oporem. Pierwsze dziewięćdziesiąt sekund po przebudzeniu decyduje o wszystkim. Jeśli wtedy powiesz do siebie: widzę to, czuję to, jestem bezpieczna, twoje ciało uspokaja się szybciej niż myślisz. A jeśli chcesz wiedzieć więcej, jak pozbyć się porannego lęku i jak wracać do siebie każdego dnia, właśnie tego uczę w Akademii Nowego Życia. Nie musisz z tym żyć. Możesz to rozpuścić. Powodzenia.